Siema, w takich okolicznościach przyrody z łabędziem chcę wam pokazać rower z Lidl'a elektryczny. Po 3 latach na szosie przesiadłem się na elektryka. Taki clickbaitowy chciałem <laughs> tytuł może dam. To jest nie dla mnie, kupiłem go, ale to nie jest z przeznaczeniem dla mnie. Testuję go, ustawiam, sprawdzam. No cena jest rewelacyjna. O cenie powiem później. Nie wiem, czy to jest kupiony na rynku niemieckim, bo jest składany w Niemczech. Nie wiem, czy jest dostępny w Polsce. To dajcie znać w komentarzach i co o nim sądzicie. No co? To jest rower elektryczny. 100 Nm. Cena bardzo dobra. 100 Nm. Silnik jakiś, nie znam. Nie widzę. Amortyzator Suntour, rama aluminiowa, bateria 709, taka dziwna pojemność. Ale dosyć duży, nie? Prawda? Matowy kolor, ciężko będzie go utrzymać. Spawy jako takie. Sprężynowy amortyzator Suntoura. Trochę nie lubię Suntoura, działa dobrze na razie. Grube golenie, to też fajnie, to jest plus. Fajne felgi, bo są z tą przelotką, czyli wzmacniane. Duże hamulce 180, hamulce z Shimano. Piasty też są z Shimano. Widać? Widać, widać, widać. Słabo widzę w tych okularach tutaj. No ale mam nadzieję, że widać. No jakieś felgi Macha. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. 30 chyba szerokości. Fajne w miarę pedały dali. Podobają mi się. Tylko nie wiem, czy będą dla tego użytkownika, co jest przeznaczone z takimi pedałami, troszeczkę za agresywnie, no ale no, czas pokaże. O, następny plus. Feedlock. No oczywiście bidonu nie ma, już dokupiłem. Idzie, idzie, idzie. No, także amortyzacja jest z przodu, z tyłu jest sztywny. Ze złej strony Wam pokazałem. Fajne są opony Maxxisa. A, i rozmiar M. Rozmiar M jest... Może Wam trochę zmniejszę. Rozmiar M jest w rozmiarze Q 27,5 cali, a L i XL jest w rozmiarze 29. 29 jest lepsze, ale tu jest dla niskiej osoby 1,62 m chyba bodajże. Dla mnie to jest trochę za małe, no ale tak jak widać, siedzenie jest prawie na maksa. Albo jest na maksa, nie wiem, jest troszeczkę jeszcze za nisko. No ale to tylko taki tytuł teścik. Wypróbować, zobaczyć, jak z tym akumulatorem, jak to się będzie działało. Także 180 już mówiłem. Ale plus taki, że ja mam fulla i z tymi oponami też mam z rozmiarem 27,5 i uważam, że to jest plus, <laughs> bo będziemy mogli sobie opony zmieniać.
<laughs> Przekładać. Siedzenie Crivika, Crivit, czyli lidlowskie. Teraz trochę z górki przejechałem się po asfalcie. Szedł jak burza. No, tak, jakie ma minusy? Nie ma wyświetlacza prawdziwego, jest tylko taki wskaźnik śmieszny. Teraz go włączę. O. O, kreska uciekła, czyli jest gdzieś 75%. Tu, że jest włączony, ta pierwsza kreska biała, że jest włączony, aktywny. Tu jak się naciska 2 sekundy na minus, to jest minus, to jest plus, no to jest ten walking, czyli można go przepychać, pod górkę podprowadzać. Dzisiaj po schodach go próbowałem wprowadzić, trochę mi się udało, trochę nie udało. Dobra, a jak nacisnę plus, to się zmienia ten kolor. Teraz jest eko zielony. Nacisnę drugi raz, to jest teraz chyba Tour. I trzeci jest Race. Jest jeszcze, jak 2 sekundy przytrzymam plus, to jest czerwony, to jest boost. Przez 20 sekund się utrzymuje ten boost. Niby dodatkowa siła. No, jestem dziwny. No, jestem ciekawy, jak to się zachowa. Co tu jest jeszcze na plusie? Na plusie są hamulce z Shimano. Niestety, wydaje mi się, że tylny, prawy za głęboko wpada, jest zapowietrzony. Trzeba będzie odpowietrzać albo na serwis. Napiszę na reklamację, zobaczymy, jak zachowa się Lidl. Specjalnie wczoraj pojechałem jeszcze z drugim samochodem, żeby karton zabrać, bo nie wiem, jak ten silnik będzie się sprawował. Reklamacji, a Lidl nie robi problemów. Znaczy przyjmuje bez problemów. Może go obrócę. Zobaczcie, jakie piękne okoliczności przyrody. Mamy tutaj następne. Mamy w ulubionym jeziorku. Ale dzisiaj jest zimno, jest majówka, ale <laughs> jest zimno. Dobrze, że kurtkę nałożyłem. Coś użytecznego. Młodzi w latach. Muzyka i fajnie mają. No i z tej strony, jakie plusy widzimy już. Też Shimano Cues, najnowsza grupa. Dziesiątka to też plus. Mam dziesiątki, jest tania dziesiątka. Shimano łańcuch, następny plus. Podoba mi się. Duża zębatka, no niby plus. Minus jest taki dla mnie, że ja nie lubię czarnych, bo na czarnym bardzo szybko widać zużycie. Mnie to jakoś jestem, jak to się mówi, lubię czystość, pedantem i maniakiem technicznym też, takim troszeczkę. Bardziej do czyszczenia <laughs> niż technicznie, no bo nie jestem mechanikiem, ale no widać zużycie, nie, na czarnych. Będzie widać wszystkie ząbki. No, wszyscy na elektrykach ponoć używają te największe. Ja teraz <laughs> jestem tego przykładem, bo nagrywałem film, jak wjeżdżałem tutaj i nie zdążyłem, miałem rękę zajętą prawą, nie mogłem pozmieniać. Także w elektrykach też się używa wszystkie biegi, nie? Także używajcie, bo słyszę, dochodzą do mnie sygnały, <laughs> że w warsztatach wymieniają zębatki, bo dwie, trzy koronki najmniejsze są zużyte tylko, nie? No, tu jest jakaś naklejka, ale bardzo cienka, taki już osłona łańcucha.
Zastanawiam się, czy czegoś nie dokupić, żeby to osłaniało. Cues. No jestem ciekawy, jak to się zachowa ten Cues. Wygląda jak takie Deore, jakie takie tańsze, no ale pozytywnie do tego podchodzę. Nie wchodziła zębatka, łańcuch na zębatkę największą, musiałem troszeczkę linkę podregulować. To jedyna regulacja. No spawy, jak widzicie, są jakie są. Tu takie troszeczkę jest oszlifowane, są w miarę. A tu jest jakaś dziurka po spawie, no tego się nie uniknie. Co mi się nie podobało. O, tutaj jako tako rama. No rama oczywiście aluminiowa. Co mi się nie podobało, a to wam muszę pokazać. Tylko nie wiem, czy teraz na kamerze będzie widać. Tu tak skopane. Ten metal, plastik. Nie, metal, metal czy lakier. Nie, nie widać tego na kamerze teraz z tej strony. Ale te widełki, nie, bo jestem pod światłem, musiałbym inaczej ustawić. No ale no. Zaraz wam powiem o cenie. Jak go wyceniacie? Piszcie w komentarzach. Bo patrzyłem, są testy na polskich stronach. Bike test. Chyba teraz testuję za dychę jakiś rower. Czy tam za 8 tysięcy złotych. A ten, o, jeszcze ma manetki, rączki ergonomiczne. No, taki tam miękka jaka jest, jakoś jest, ale dobrze są niż, lepsze takie niż wcale. A tu się opaska z transportu odbiła. Ciekawe, czy guma wróci, czy już zapamięta, jak długo to było ściśnięte pytanie, nie? No, takie logo. Jest blokada amortyzatora. To dobrze, bez zamienki. I a tu się ustawia, to tu jeszcze ustawię mu trochę mocniej, bo dla mnie jest za dużo za miękki. Zaraz wam mogę pokazać nawet, czemu nie. Open. O, ale odbił. Będzie się uginało coś. No mogę 8 tych. No, w miarę. Rzucę o ziemię. Ops. Liczniczek Garmina. Ja sobie nie mogę go podnieść jedną ręką i rzucić. Tak jakbym chciał wam film przedstawię, ale no, nie odbija się, ale jest ciężki. To może być następny upgrade, ale no nie wiem, taki jest ten amortyzator warty. Powiedzmy, nie wiem, 100 euro, 150 może nowy. Także już pojeżdżę, zobaczę, jak temu użytkownikowi się sprawdzi, czy się nie sprawdzi. Będę szukał jakiegoś RockShoxa. RockShoxi widziałem, są w miarę dobrych cenach. 200 chyba, 250-300 euro Lyrica. Widziałem, jak dobrze, a to jest bardzo porządny amortyzator.
Grube osie, sztywne oczywiście. Nie wiem, czy jest na wentylu jest VB, jak on się nazywa, Presta. Ten najlepszy system, tylko nie wiem, czy to jest już na dętce, czy jest na mleku. Jak myślicie? Trochę się rusza. To jest na dętce. Bo bezdętkowy ten wentyl by się nie ruszał, by siedział twardo mleko. To też następny upgrade, można zmniejszyć. Bo co? Minus tego roweru to jest waga. Niestety 25 chyba i pół kilo. Te większe rozmiary to chyba 26, czy tamte rozmiary 25,5. No to jest dużo. Powiem wam, że jeżdżę rowerami, które ważą poniżej 10, to czuć wagę, czuć, czuć. Nie przyspieszasz tak, no tylko ten silnik no daje. To powiem wam, to jest dobre tak, na spalanie tłuszczu, bo niski <laughs> poziom, niskie tętno trzyma, czyli spoko na dłuższą trasę, jak akumulator wytrzyma, niby w tym trybie eko 100 km. Chciałem dzisiaj przetestować, ale nie zdążę, bo mam za półtorej godziny do roboty, muszę iść za 2 godzinki. Zaczynam pracę, także jadę szybkie zakupy i szybko, szybko się ogarniam. Nie wiem, czy nie będę musiał się jeszcze wykąpać, czy się spocę, czy się nie spocę. Na razie tylko rozgrzałem, bo jedną górkę taką mocniejszą podjechałem i wystarczyło na zielonym, czyli na trybie eko. Na tour, później przełączyłem na tour, no to też było czuć, nie? No nie wiem, no Brose silnik mi się lepiej podobał, Specialized i Shimano EP8. Trochę bardziej oddają z takim, jak ty wkładasz siłę, to idzie, a tu jest taki moment, że on się włącza za mocno, wydaje mi się, na początku go nie czuć, jest taka, szybko działa, nie ma zwłoki, ale no działa jak działa, no. Potestuję, jeszcze będą filmy, także patrzę, gdzie on ma czujnik. Ma tu jakiś kabelek poprowadzony. Do czego ten kabelek jest? A, jest czujnik przy kole. Jest, jest, znalazłem. No, tu jest kabelek, tu idzie sobie. I ten czujnik jest tutaj od dołu. O, widać go? Widać. O, i ma mocowanie na stopkę. To też myślałem, że stopka dla tej osoby się chyba przyda. Musiał dokupić taką stopeczkę. No, lakier mat. Ciężko będzie go utrzymać w czystości. Wygląda jak emulsja podkładowa, czy <laughs> farba podkładowa. No, Shimano piasty. Lubię. Szkoda, że nie tyrka jak DT Swiss. Aby wytrzymał, to tam taki tam rower na próbę. Aby była jakaś rekreacja. Powiem wam, że Mam kolegę, który zaczynał na elektrykach z 5-6 lat temu, a teraz maratony, triatlony i Ironmany robi. I przyjechał do mnie rowerem triatlonowym. Robi po 200 km rowerkiem. Także polecałbym, jak ktoś się w ogóle nie rusza, żeby zacząć sport dla ludzi starszych, dla ludzi, nie wiem, z kondycją. O Jezu, siodełko krzywo ustawione. Jak tak mogłeś? Majster. Dobra. Już jest. Już jest prościej. Jeszcze kierownica wydaje mi się nie jest do końca prosto też. O, ale wielgachna kierownica, ciężko się przyzwyczaić. Powiem wam, że jak jeżdżę gravelem i szosą, to taka wąska. Jeszcze w treku mam 42 w rozmiarze 54. Nie wiem, czy wam to coś mówi, ale to jest za szeroka jeszcze kierownica, jeszcze bym ją zmniejszył, bo jest taka dla średnioeuropejczyka, czyli lepiej za duża. Trochę jest dla mnie za duża. 40 by mi się przydała, ale już słyszałem, że trendy są, żeby jeszcze mniejsze 38, że pozycja bardziej aerodynamiczna, no ale to już tam nie popadajmy w takie przesady. Nie lubię, jak ktoś popada w przesady. Ważne, że się jeździ, że coś się robi. Nie wiem, trochę dziwnie się ubrałem, bo ubrałem spodnie z wkładką, <laughs> bo w takich jeżdżę, ale <laughs> na tym no nic nie czuję. <laughs> No i dobra, obiecałem wam ocenie. No jest niższy, jak BikeCheck testował cenę za 8-10 tysięcy i tam jakieś chińskie są za 4, 5, 6. No przypuszczam, że ten silnik też jest chiński. Nie wiem jeszcze jaka bateria, bo nie ściągałem, bo jest na fullu. Chcę ją wyładować, to wtedy wyciągnąć. Jutro mam trochę więcej czasu, to jutro się nim pobawię. Mam nadzieję, chociaż mam troszeczkę jeszcze inne plany, bo tu jest maraton. Rower, cena. No dobra, mówię, 1599 euro, 1600 euro. Wydaje mi się, że to jest rewelacyjna cena za rower elektryczny z silnikiem na środku, tak zwany mid drive. Mid drive. Jestem zwolennikiem mid drive'ów, bo to jest wtedy fajny środek ciężkości rozłożony. Nie polecam z napędem z przodu, bo jest taki podsterowny, jak się ten, wszyscy raczej narzekają, to takich naprawdę spokojnych, starszych ludzi, albo ktoś naprawdę, naprawdę, naprawdę potrzebuje tam parę górek podjechać i nie jest sportowcem, nie ma żadnych ambicji. Z tyłu, no już trochę lepiej, ale duży ciężar jest z tyłu. Tutaj też czuć ciężar, ale jest na środku, nie? Także o, będę dawał znać relację wam. To jest taki model 509 od baterii. Wszystkie instrukcje, papiery, wszystko jest na niego.
Dziesiątka. Qs. Hamulce. No tu klameczka wpada za bardzo, widzicie to? Tu troszeczkę mniej. Linki jeszcze takie jakieś poskręcane, trochę mi się to nie podoba. Takie banany powywijane, nie wiem, czy nie są za długie, czy co, no zobaczymy, zobaczymy. Mówię, dopiero wczoraj go tak na szybko złożyłem. Przyjechał w wielkim kartonie, że nie wszedł do Seata Leona. Musiałem rozpakować karton, zostawić, podjechałem drugim samochodem po karton. Bo mówili, żeby zostawić, że nie będzie problemu. Ja mówię, a niedaleko mam, podjadę, wezmę ten karton, bo może się przyda, może nie, wyrzucę go. 2 lata gwarancji, no to 2 lata będzie eksploatowany. No nie wiem, agresywnie? Raczej nie. <laughs> Raczej nie, raczej hobbystycznie, żeby zrobił 20 km tygodniowo, to będzie dobrze. No zobaczymy, zobaczymy. Jestem sam bardzo ciekawy, jak będzie użytkowany. Rama, no taka jest. No sportowa. <laughs> Nie wiem, jak dla kobiety. <laughs> Ale no zobaczymy, zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, czy warto dać 1600 euro, czy nie. 1600 euro to od razu wam mówię, to jest 6, z 6,5 tysiąca przy dzisiejszym kursie, 6800 może, no z 7 tysięcy, no. Oczywiście jak ten rower się sprawdzi, jak ktoś się wciągnie i cokolwiek będzie, jakaś okazja, nadzieja, czy szansa, czy chęć zmiany na lepszy, to będzie po prostu lepszy kupiony, bo testowałem dużo fajnych, lżejszych rowerów. Są fajne, kiedyś może sobie kupię, na razie jestem zwolennikiem bez motorów. Na razie wydaje mi się, że kondycja jest i trzeba ją dalej szlifować. Ale ma to przyszłość, ma to przyszłość. Mnie tylko przeraża, że tu w Niemczech wszyscy młodzież jeździ, bardzo dużo młodzieży jeździ tylko na elektrykach. Przeraża mnie to, bo jeżdżą oczywiście bez kasków, często słabe oświetlenie albo bez, ręce w kieszeni, nie trzymają się kierownicy na najwyższym przełożeniu i gazują, nie? Jest to bardzo niebezpieczne, bardzo dużo wypadków. To gdzieś o słupek zahaczy, to coś tam, coś, naprawdę dużo, dużo, dużo wypadków. Także jeździcie bezpiecznie, trzymajcie się, już ten film jest za długi, miał być krótki, ale jakoś rozkręciłem się, chyba dzisiaj się jeszcze nie nagadałem i może dlatego. Takie oznaczenie ma jakieś tam osłonę silnika. Dobra, miłego dzionku, miłej majówki. Trzymajcie się. Heja.